Witam serdecznie. W tym materiale pobawię się trochę w edukatora narkotykowego. Mianowicie chciałem poruszyć tutaj sprawę marihuany i tego, że ona teoretycznie nie uzależnia. Chciałem tutaj mniej więcej pokazać, jakie mogą działać mechanizmy, a jakie właściwie działają w przypadku marihuany, bo pojawia się wiele nowych badań i medycyna idzie do góry i już można pewne rzeczy stwierdzić na temat marihuany. Na wstępie powiem, że według mnie w ogóle marihuana jest dużo bardziej mniej szkodliwa od na przykład alkoholu, który jest teoretycznie legalny, a skutki społeczne i zdrowotne są dużo bardziej opłakane niż te w przypadku używania marihuany, bo każda rzecz, jak się jej nadużywa, powoduje duże szkody. Alkohol powoduje raczej większe, ale nie można powiedzieć tak, że marihuana to jest środek, który tylko uzależnia psychicznie, bo to uzależnienie psychiczne wywołuje konkretny mechanizm działania, o którym mało kto mówi, z tego względu, że marihuana wpływa na uwalnianie w mózgu dopaminy, czyli podstawowego czynnika, który powoduje uzależnienie od różnych substancji, kokainy, amfetaminy, słodyczy, różnych rzeczy. Dodatkowo ona hamuje taki związek, który blokuje wytwarzanie tej dopaminy, czyli GABA. Więc jeżeli my palimy sobie marihuanę, no to mamy stan jakiejś tam poszerzonej świadomości, w zależności od tego, jak ktoś reaguje na tą marihuanę, ale mamy też potężny wyrzut dopaminy, mamy mózg zalany tą dopaminą i generalnie teraz używając takiej marihuany często, albo codziennie, na przykład pod koniec dnia, prawda, jak niektórzy robią, no to dewastujemy sobie mechanizm nagrody w mózgu, czyli przewlekłe palenie marihuany może prowadzić do na przykład depresji, do wycofania społecznego, czyli tego, że ktoś nie osiąga celów życiowych, które osiągałby na przykład, gdyby nie palił marihuany, ponieważ jego mózg jest przestawiony i działa tak jak mózg narkomana, czyli gratyfikację ta osoba odczuwa wtedy, jak sobie zapali, a nie wtedy, kiedy wykonuje jakieś czynności w życiu albo w domu, albo osiąga sukces, więc można sobie mechanizm nagrody w mózgu uszkodzić, więc to, że marihuana nie uzależnia, to jest po prostu bzdura. Ja osobiście marihuany nie palę w ogóle i mam z nią też doświadczenia w młodym wieku i bardzo miałem z tego powodu duże szkody, że bardzo dużo paliłem i ten mechanizm nagrody w mózgu miałem zaburzony i doświadczyłem tego, a jednocześnie dzisiaj badania naukowe też jakby odnoszą się do tego tematu i tłumaczą ten mechanizm, który działa, jeżeli chodzi o uzależnienie się od marihuany, więc nie jest to taki środek, który można sobie bezkarnie palić. Dodatkowo te Jakby pozostałości tetrahydrokanabinolu w naszym organizmie, pozostałości THC utrzymują się w naszym organizmie przez dłuższy okres czasu po tym, jak przestaniemy palenia. I teraz dużo osób jakby mówi o tym, że nie odczuwa jakichś takich dużych objawów odstawiennych jakby tej marihuany, no ale trzeba właśnie wziąć pod uwagę, że te skutki mogą być odczuwalne dopiero wtedy, kiedy całościowo ta marihuana wyjdzie z organizmu, tak? Więc tutaj można się na różnym poziomie uzależnić ze względu na tą dopaminę, ze względu też na to właśnie dobre samopoczucie chwilowe, więc uzależnienie psychiczne od marihuany jest jak najbardziej możliwe, można się uzależnić od niej tak samo jak od alkoholu, z tym, że mam wrażenie, że dużo łatwiej jest wyjść z takiej marihuany, ponieważ ona nie będzie powodowała takich skutków odstawiennych, jak mają alkoholicy, którzy próbują wyjść, i nie powoduje też ona aż takich dużych szkód w organizmie jak alkohol, ale powoduje degradację społeczną. Jeżeli ktoś jara codziennie i po prostu tego nadużywa, no to prawdopodobnie będzie miał zespół amotywacyjny i w życiu nie osiągnie tego, co mógłby osiągnąć, gdyby mechanizmu nagrody w mózgu sobie nie zepsuł, tak? Więc takie są mniej więcej fakty, jeżeli chodzi o marihuanę i możliwość uzależnienia się od niej. Także tyle. Jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę, subskrybuj. Do następnego. Hej!